Witam serdecznie, jestem Paulus. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać tą kamerkę RunCam5 i pokazać, jak ją ustawić, ponieważ bardzo, bardzo łatwo i bardzo fajnie można tą kamerkę ustawić. Nie potrzeba nam żadnego Bluetootha, nie potrzeba nam Wi-Fi. Zbędne to są gramy w takiej kamerce. Ustawienia są bardzo proste. Już Wam pokazuję. Potrzeba nam tylko smartfona do tego. Wchodzimy na sklep Play, wpisujemy sobie RunCam i wyskakuje nam aplikacja RunCam Apps. Ściągamy ją, instalujemy i mamy już na swoim telefonie. Wystarczy ją kliknąć i zobaczcie, mamy tutaj do wyboru wiele kamerek od RunCam. RunCam5 przechodzimy i konfiguracja w ten sposób. I pierwsze, co powinniśmy zrobić, to jeśli dostaliśmy nową kamerkę, pierwsze co, to musimy ją naładować. Jeśli ją naładujemy, ściągniemy tą aplikację, to robimy format micro SD card. Ja Wam tylko pokażę, jaką ja tutaj sobie kartę użyłem. Żeby móc nagrywać w 4K, potrzeba już nam dobrej karty SD. I to jest SanDisk Extreme i tutaj pod takim, pod U jest trójeczka. Przeważnie mamy dziesiątkę i jedynkę, a tutaj mamy V30 i tutaj jest trójeczka i to właśnie takie karty z tą U trójką są pod 4K stosowane. Ona jest bardzo szybka, ma szybki zapis, szybkie odczytywanie. Robię tylko format micro SD. I to jest tak, nam pokazuje, że mamy wcisnąć, przytrzymać i włączyć kamerkę. Dwa razy teraz wcisnąć. Jeszcze raz i pojawi nam się niebieski obrazek. I teraz ten kod po prostu tylko sczytujemy w ten sposób. I czekamy na dwa bipy. Jest. I mamy już kartę sformatowaną. Teraz mogę wyłączyć tą moją kamerkę. I przechodzimy do ustawień. Po pierwsze ustawienia to są wideo. Video quality, oczywiście zostawiamy na high lub recording, jak ktoś chce, jeśli się zapełni karta i wtedy, żeby nadpisywało naszą kartę, możemy sobie to ustawić.
Autorecord. Fajna sprawa, zostawimy kamerkę w samochodzie i możemy sobie włączyć i wtedy ona się będzie odpalała sama, jeśli czujnik wykryje jakiś ruch. Resolution, czyli rozdzielczość. I zobaczcie, mamy tutaj kilka opcji. Mamy 1080p na 60, później jest to samo i jest XV. I to jest tak naprawdę rozciągnięcie obrazu, ale nie takie rozciągnięcie, żeby wszystko było spłaszczone, żeby dopasować do płaskich monitorów i do 16 na 9 rozdzielczości, tylko po prostu środek jest tak jakby normalny w rzeczywistości, a boki są lekko rozciągnięte. Jest to fajna funkcja przy Runcam. Takie coś dodali i na pewno zrobimy testy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczmy, mamy też 1080 120 klatek na sekundę. Później mamy 2.7K 50 klatek, tutaj 60, 1440. No i mamy 4K w 30 klatkach na sekundę i też jest właśnie tutaj ten XV, czyli to rozciągnięcie ciekawe. Tutaj korekcja tego jakby oka rybiego. Możemy sobie włączyć, możemy to wyłączyć. Volume, czyli głośność. Ja zawsze zostawiam na low, ponieważ jak mamy high, to bardzo głośno wtedy słychać szumy i wiatr, a low będzie słychać tylko pracę silników. <clears throat> General. Możemy sobie ustawić datę, żeby była data widoczna lub data i czas. Ja to wyłączam. Runcam logo. Ja zostawię i zobaczymy, jak będzie wyglądało logo. Flip screen, czyli odwrócenie do góry nogami, jeśli byśmy chcieli kamerkę do góry nogami ustawić. I tutaj są wszystkie te ustawienia obrazu, czyli saturation, czyli nasycenie, nasycenie kolorów. Tu mamy ciemno, jasno, rozjaśnianie, kontrast, ostrość, white balance, czyli balans bieli, zostawiamy na auto, tak najlepiej. Jeśli będzie ciemno, żeby troszkę się jakość poprawiała, to będzie tak, że będzie rozjaśniał się obraz, ale jakość będzie troszeczkę, troszeczkę gorsza. Auto shutdown, możemy to wyłączyć, możemy zostawić, żeby się kamerka wyłączyła po pewnym czasie, po 3 lub 5 minutach, w razie byśmy zapomnieli jej wyłączyć. No i tutaj mamy herce, 60 Hz w Stanach, używamy 50 u nas w Europie. No i mamy te wszystkie ustawienia, które tam mamy ochotę mieć. Robimy apply To wyłączę i zobaczmy, mamy ten kod, który możemy sczytać z naszych ustawień. No i też właśnie w ten sposób robię, że włączam kamerkę. Kamerka jest włączona. Teraz robię dwa razy, przyciskam, aż niebieskie światełko zaskoczy. Zaskoczyło niebieskie światełko i na dwa bipy czekamy. I już mamy nasze wszystkie ustawienia zrobione. Tutaj możemy zobaczyć nasze wszystkie ustawienia pod spodem, które dokonaliśmy. I już w tym momencie, przyciskając przycisk, możemy nagrywać. Już nam mryga światełko i z naszymi ustawieniami wszystko się nagrywa. I to by było na tyle w tym filmie. Niedługo filmy z testów kamerki. Zakładam ją niebawem na drona. Później jeszcze spróbuję tu wcisnąć filtr ND i zobaczymy, jak to będzie nagrywało i jak to będzie wyglądało. Teraz żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie, cześć!